Hejka kochani, witam was na moim kanale Karo Yt, a dzisiaj back to school ubrania! Tak jest, kupiłam ostatnio ubrania, ale to nie wszystkie ubrania do szkoły, tylko tak kilka kupiłam. Jeszcze będzie drugi odcinek z Back to School ubrania, drugi odcinek drugi. A teraz to jest Back to School ubrania, odcinek pierwszy. Bo już chciałam nagrać, bo nam spadły subskrypcje, mam 529, więc okej, to pierwszą rzeczą, którą sobie wypatrzyłam w sklepie, to jest taka ładna bluzeczka, jest taka biała i ma czarne napisy. Tak wygląda z tyłu. Bardzo ładna i ma krótki rękaw. Jest bardzo fajna bluzka. Jak będzie gorąco, to będę chodzić w takich ubraniach. Kolejna to jest też bluzeczka. Jest taka cała żółta i tu kotek mówi ups. Właśnie, i to jest taki kotek. To nie jest taka kieszonka, tylko to jest, żeby ładnie wyglądało. I to jest bardzo ładne. Więc fajnie. Spodnie, najważniejsza rzecz to są spodnie. Spodnie tak właśnie wyglądają. Tak wyglądają z tyłu, bardzo fajne. I ostatnią rzeczą to jest taka bluzka, nie rzeczą, ubraniem to jest taka bluzka, też z krótkim rękawkiem. Ona jest cała czarna. Tutaj ma takie na rękawach takie białe napisy po angielsku. Tu ma takie trzy gwiazdki, które są białe i tu ma napis po angielsku, więc bardzo fajna. Więc <laughs> polecam. Jeszcze nagram kolejny odcinek, bo to nie wszystkie ubrania do szkoły. Tylko chciałam już nagrać odcinek, wiecie, żeby mieć już to za sobą. I to jest pierwsza część właśnie. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w góreczkę i widzimy się do następnego odcinka. Jeszcze piszcie pomysły na odcinki. Na pewno je przeczytam. Pa!